Tym razem mamy dokument, w którym spróbujemy również stworzyć nagłówki i stopki. Tylko tym razem będą one nieco trudniejsze. Mamy dokument, który składa się z piętnastu stron. Tak jak widać, na razie w tym dokumentu, dokumencie są, jest tylko tekst, mamy jakieś rysunki, tabelę. W tym dokumencie zaczniemy od stworzenia nagłówków i stopek, jednak weźmiemy pod uwagę to, że dokument ma być przygotowany do druku dwustronnego. Jednocześnie przygotujemy miejsce na stronę tytułową, na stronę ze spisem treści. Dlatego też na początku dokumentu dodam kilka nowych stron. Dodamy cztery puste strony, dlatego że będzie pierwsza strona będzie stroną tytułową. Tył tej strony tytułowej będzie pusty. Zakładamy, że dokument ma być drukowany dwustronnie, więc musimy to od razu uwzględnić. Kolejna strona to będzie strona ze spisem treści i tył tej strony ze spisem treści będzie pusty. Dlatego też potrzebne nam są właśnie cztery strony. Strona tytułowa, tył tej strony, strona ze spisem treści i tył tej strony ze spisem treści. Jednocześnie musimy wziąć pod uwagę to, że tworząc później nagłówki i stopki, będziemy chcieli, żeby te nagłówki i stopki były inne na różnych stronach dokumentu. Na pierwszej stronie dokumentu, na stronie tytułowej i na tyle tej strony tytułowej, nagłówka i stopki tworzyć nie będziemy. Potem na stronie ze spisem treści będziemy chcieli mieć tylko nagłówek, ale bez stopki i na tyle strony ze spisem treści nie będzie ani nagłówka, ani stopki. Później będzie zaczynał się już nasz dokument, który teraz mamy. I tutaj te nagłówki, stopki będziemy chcieli, żeby wyglądały w ten sposób, że w nagłówku będzie na przykład zdjęcie i jakiś tekst i zdjęcie byśmy chcieli, żeby zawsze było na zewnątrz strony, a tekst, żeby był zawsze wewnątrz strony. Biorąc pod uwagę to, że chcemy drukować dokument dwustronnie, jeżeli chcemy, żeby obrazek był zawsze na zewnątrz strony, czyli po prawej stronie, musimy te nagłówki tworzyć inaczej na stronach parzystych, inaczej na stronach nieparzystych. Ponieważ strona jeden, trzy, pięć, czyli strony nieparzyste, będą miały nagłówek po prawej stronie. Obraz będzie w nagłówku po prawej stronie, wtedy on będzie na zewnątrz. Na stronach parzystych ten obraz będzie po lewej stronie, czyli też na zewnątrz, bo tak jak mówię, zakładamy, że dokument będzie drukowany dwustronnie. A zatem, będąc na początku dokumentu, zaczniemy od dodania kilku nowych stron. Musimy wziąć pod uwagę to, że nasza pierwsza strona i druga strona, czyli tył tej strony tytułowej, będzie miał inny nagłówek i inną stopkę niż pozostały dokument. Dlatego też z tych pierwszych dwóch stron, czyli ze strony tytułowej i, i z tyłu tej strony, stworzymy jedną sekcję. Potem strona ze spisem treści i tył strony ze spisem treści będzie drugą sekcją. I potem już nasz dokument, czyli tekst, będzie sekcją trzecią. Dlatego też na początku wstawię zwykłą stronę, czyli układ strony, znaki podziału. Wybiorę zwykły podział strony. Stworzyła się nowa strona, tylko że nie mamy jeszcze sekcji. Przed tą, przed tą stroną z tekstem wstawię jeszcze jeden podział, tylko podział, który spowoduje, że tekst przeskoczy na nową stronę i będzie nową sekcją. Zatem w układzie strony w znakach podziału wybiorę podział sekcji na następnej stronie. Tutaj widać, że strona nie przeskoczyła na kolejną stronę, dlatego że Word złączył sobie dwa podziały, które miałem zrobione. W narzędziach głównych, jak włączymy ten znak pokaż wszystko, będzie to widać. Widać, że mam wstawione dwa znaki podziału, podział strony i podział sekcji na następnej stronie, tylko Word to złączył. Czasami tak się dzieje, wtedy trzeba po prostu ustawić się przed tymi dwoma podziałami i nacisnąć Enter. Wtedy zobaczymy, że pojawia się właśnie podział sekcji na następnej stronie, czyli ta strona jest już nową sekcją. Przed tą pierwszą stroną dodamy w taki sam sposób dwie strony, ponieważ to są dwie strony przygotowane na spis treści i tył tego spisu treści, a w ten sam sposób będzie nam potrzebna strona, na której będzie strona tytułowa. Zatem, będąc na początku, wstawię w układzie strony znak podziału. Najpierw zwykły strony i wstawię jeszcze jeden znak podziału sekcji na następnej stronie. Tu widać znów, że Word nam połączył te dwa podziały. Można się ustawić pomiędzy tymi podziałami, nacisnąć Enter. Wtedy ten podział sekcji przeskoczy normalnie na nową stronę. Te podziały sekcji spowodowały to, że pierwsza strona i druga strona są pierwszą sekcją. Potem strona trzecia i strona czwarta są drugą sekcją. I kolejne strony są sekcją trzecią.
To pozwoli nam na stworzenie innych nagłówków i stopek na tych dwóch pierwszych stronach, innych nagłówków i stopek na tych dwóch stronach i innych na stronach kolejnych, dlatego że mamy podzielony dokument właśnie na sekcje. Ta strona pierwsza będzie stroną tytułową. Na razie wpiszę tylko tekst, żeby było wiadomo, która strona czym jest. To będzie tył tej strony tytułowej. Na niej oczywiście nic nie będzie, ona ma być pusta. Potem tutaj będzie spis treści i tył tego spisu treści, który będzie oczywiście pusty. I dopiero dalej mamy sekcję trzy, gdzie już będzie nagłówek i stopka dokumentu. Na stronie tytułowej będzie umieszczony oczywiście tytuł dokumentu, będzie umieszczony na przykład autor dokumentu. Tylko że ten tytuł dokumentu i autor dokumentu będziemy chcieli, żeby był pobrany z właściwości dokumentu. Tak, żeby to działało w ten sposób, że później jak na przykład w stopce strony dodamy autora, to ten autor będzie uzależniony od tego, co jest właśnie na pierwszej stronie. Jeżeli na pierwszej stronie autor się zmieni, zmienimy na przykład imię i nazwisko tego autora, to automatycznie w stopce każdej strony to imię i nazwisko autora również się zmieni. Ale to zaraz. Na razie chcemy przygotować sobie dokument, przygotować nagłówki i stopki. Dlatego też możemy wejść właśnie do nagłówka. Najprościej kliknąć dwa razy na przykład w nagłówku pierwszej strony. I zanim zaczniemy robić te nagłówki i stopki, musimy sobie dobrze wszystko poustawiać. Widać, że domyślnie na razie jest tak, że mam nagłówek pierwszej strony, nagłówek strony parzystej, niżej jest sekcja druga, automatycznie jest włączone tak jak poprzednio, sekcja trzecia też jest włączona tak jak poprzednio. Czyli na razie Word te wszystkie nagłówki i stopki ze sobą łączy. Będąc na pierwszej stronie, sekcji pierwszej, w projektowaniu, w narzędziach nagłówków i stopek mamy kilka opcji, które, od których trzeba tak naprawdę zacząć. Pierwsze dwie strony tak naprawdę moglibyśmy zostawić bez zmian, dlatego że w naszym przypadku nie będzie ani nagłówka, ani stopki na tych pierwszych dwóch stronach, dlatego możemy zostawić to na razie bez żadnych zmian. Natomiast ustawmy się na właśnie tej trzeciej stronie, czyli na stronie, na której będzie spis treści i na tej stronie ze spisem treści ustaliliśmy sobie, że chcemy mieć tylko nagłówek. Ten nagłówek stworzymy sobie w taki sposób, żeby była linia oddzielająca treść dokumentu od nagłówka. Będzie na przykład na zewnątrz, bo druk jest dwustronny, cały czas przypominam. Ma być obrazek, wewnątrz ma być tytuł dokumentu.
A zatem możemy, będąc na tej początku sekcji drugiej, mamy opcję w projektowaniu w narzędziach nagłówków i stopek. Mamy trzy opcje. Pierwsza, inne na pierwszej stronie. Ta opcja umożliwia określenie właśnie unikatowego nagłówka i stopki dla pierwszej strony dokumentu. Jeżeli to jest zaznaczone, wtedy program Word pozwala nam zrobić inny nagłówek i inną stopkę na pierwszej stronie tej sekcji. Czyli kolejne strony nie będą automatycznie takie same jak ta pierwsza strona. W naszym przypadku ta opcja zostanie właśnie zaznaczona, bo u nas chcemy, żeby na tej stronie, czyli na sekcji drugiej, na pierwszej stronie sekcji drugiej, czyli na stronie, na której będzie spis treści, był nagłówek, ale na tyle tej stronie, czyli na drugiej stronie tej sekcji drugiej, już ma nie być nagłówka i stopki. Zatem ten nagłówek pierwszej strony, tej sekcji oczywiście, ma być właśnie inny. Niżej jest opcja inne na stronach parzystych i nieparzystych. Ta opcja umożliwia określenie, że strony nieparzyste będą miały inny nagłówek i stopkę, a strony parzyste będą miały inny nagłówek i stopkę. W naszym przypadku na tej sekcji drugiej jest to oczywiście niepotrzebne, dlatego to oczywiście odznaczymy. Dodatkowo widać, że Word chce automatycznie łączyć ten nagłówek z nagłówkiem, który był wcześniej. Widać, że mamy tą opcję tak jak poprzednio, dlatego że jest włączony na górze połącz z poprzednim. W naszym przypadku musimy to właśnie odznaczyć, ponieważ nie chcemy łączyć nagłówka sekcji drugiej z nagłówkiem z sekcji pierwszej. Dlatego to odłączamy. Podobnie ze stopką. Stopki też nie chcemy łączyć, zatem jak ustawi się w, sek- w stopce sekcji drugiej, też odłączamy to z poprzednim. I to samo trzeba zrobić na tej drugiej stronie, dlatego że jak teraz zaznaczyliśmy sobie inne na pierwszej stronie, no to Word osobno traktuje, traktuje pierwszą stronę tej sekcji, a osobno kolejne strony tej sekcji. Dlatego na tej drugiej stronie sekcji drugiej również odłączamy z poprzednim. I w stopce trzeba tą operację oczywiście powtórzyć. Też to odłączamy. Następnie mamy sekcję trzecią. Sekcja trzecia naszego dokumentu, czyli początek normalnego tekstu i tu byśmy chcieli, żeby ten nagłówek i stopka już był na każdej stronie, tylko chcemy, żeby ten nagłówek i stopka był inny na stronach parzystych i inny na stronach nieparzystych. Dlatego, że będziemy chcieli, żeby obrazek był zawsze na zewnątrz strony w nagłówku, tytuł zawsze wewnątrz i podobnie w stopce, to znaczy numer stron ma być zawsze na zewnątrz, czyli na stronach nieparzystych po prawej stronie, a na stronach parzystych po lewej stronie. Dlatego będzie inny nagłówek i stopka na stronie parzystej i inny na nieparzystej. Będąc na, w nagłówku sekcji trzeciej, zaznaczymy właśnie opcję na inne na stronach parzystych i nieparzystych, natomiast opcję inne na pierwszej stronie oczywiście odznaczamy, pierwsza strona nie będzie inna. Widać, że mamy nagłówek strony nieparzystej i znów Word chce to automatycznie łączyć z tym, co było poprzednio. U nas oczywiście tą opcję odznaczamy. Podobnie musimy zrobić w stopce. Stopka strony nieparzystej również ma nie być łączona z tym, co poprzednio, więc odłączamy. I podobnie na stronach parzystych. Strony parzyste też nie chcemy, żeby były łączone, więc odłączamy to z poprzednim i stopkę strony parzystej również odłączamy. Kolejne strony oczywiście zostawiamy już, ponieważ chcemy, żeby one były takie same jak te wyżej. Zresztą jest to sekcja trzecia, więc tu oczywiście już nic nie zmieniamy. Automatycznie te ustawienia zostaną zaktualizowane do całej tej sekcji. Teraz, jak mamy w ten sposób właśnie powłączane poszczególne opcje i połączone albo odłączone nagłówki i stopki z poprzednią stopką i nagłówkiem, możemy teraz dopiero zacząć tworzyć nagłówek i stopkę. Na pierwszych dwóch stronach, tak jak sobie ustaliliśmy, nie będzie ani nagłówka, ani stopki, bo to będzie strona tytułowa i tył tej strony. Więc na razie zostawiamy puste. Następnie mamy nagłówek pierwszej strony sekcji drugiej. Na tej stronie będzie spis treści i tu ustaliliśmy sobie, że ten nagłówek będzie. Będzie on wyglądał w taki sposób, że będzie obrazek, obrazek zawsze na zewnątrz plus wewnątrz tytuł dokumentu. Jeżeli obrazek chcemy mieć zawsze na zewnątrz, to na stronie nieparzystej będzie on musiał być po prawej stronie, ponieważ ta strona na wydruku jest tak naprawdę po prawej stronie. Jeżeli drukujemy oczywiście dwustronnie. Chcemy, żeby wszystko było oddzielone linią, więc podobnie na, jak na jednym z poprzednich nagrań, nagłówek i stopkę będziemy robić w oparciu o tabelę. Dlatego też wstawiamy tabelę, czyli zakładka wstawianie tabela, zwykłą tabelę dwa na jeden. Po prawej stronie będziemy chcieli mieć obrazek. Obrazek wstawimy sobie na przykład z clipartów, więc wybierzmy sobie wstawianie, obiekt clipart. Sam dokument jest o G P S-ie, aczkolwiek zobaczymy, czy program Word wyszuka nam coś tematycznie związanego z G P S-em. No widać, że mamy jakieś obrazki. Spróbujemy wstawić jakikolwiek obrazek. Wystarczy kliknąć, ten obrazek się wstawia. Lekko go od razu można zmniejszyć. Na przykład go obrócimy.
I wyrównamy do prawej strony. Aby wyrównać, oczywiście korzystamy z narzędzi tabel. Po to między innymi tą tabelę wstawialiśmy, żeby teraz móc wszystkie obiekty w łatwy sposób wyrównywać. Po lewej stronie natomiast będziemy chcieli mieć tytuł dokumentu. Z tym, że chcielibyśmy, aby ten tytuł dokumentu, który będzie w nagłówku, był automatycznie pobierany z tytułu, który będzie na stronie tytułowej. Dlatego też tutaj nie wpiszemy tego tytułu ręcznie w zwykły sposób z klawiatury, tylko wstawimy pole odpowiedzialne za tytuł dokumentu. To pole będzie miało to do siebie, że jak zmieni się coś w tym polu, to automatycznie w innych miejscach dokumentu, w których to pole jest użyte, też ta zmiana nastąpi. Dlatego też możemy wejść na przykład w narzędzia nagłówków i stopek, w projektowanie, w szybkie części po lewej stronie. W szybkich częściach mamy właściwości dokumentu i tu możemy wybrać z właściwości dokumentu tytuł. Klikam. Mamy pole tytuł. Na razie tutaj nic nie będę wpisywał. Po prostu tylko zmienię wyrównanie na środek. Ustawię czcionkę tego tytułu, na przykład trochę większą, dwanaście i pochylenie. Tutaj tego tytułu nie wpisuję, dlatego że później zobaczymy, że jak stworzymy stronę tytułową tego dokumentu, to automatycznie ten tytuł się tu pojawi. Usuniemy obramowanie naszej tabeli, tak żeby została tylko krawędź dolna. W tym celu możemy zaznaczyć całą tabelę. W narzędziach tabel w projektowaniu mamy obramowania. Najprościej rozwinąć tą listę i najpierw usunąć wszystkie krawędzie, czyli wybrać brak krawędzi, a następnie jeszcze raz wejść w obramowania i wybrać krawędź dolna. Możemy przy okazji lekko ten nagłówek podnieść do góry, czyli zmniejszyć tą odległość między krawędzią a nagłówkiem. W projektowaniu, w narzędziach nagłówków i stopek, w sekcji położenie mamy nagłówek od góry. Ustawimy na przykład zero przecinek siedem centymetra. Warto teraz zobaczyć, że na innych stronach dokumentu ten nagłówek powstać nie powinien, dlatego że chcieliśmy, aby tylko na stronie pierwszej, tej sekcji drugiej, czyli na stronie z wpisem treści był nagłówek. Widać, że na kolejnych stronach on się nie powtórzył. Stopki na tej stronie chcieć nie, nie chcemy, więc zostawiamy puste. Natomiast na kolejnych stronach będziemy chcieli już, żeby był i nagłówek, i stopka, tylko oczywiście chcielibyśmy, żeby on był inny na stronach parzystych i nieparzystych. Zaczniemy od strony nieparzystej. Ten nagłówek tutaj będzie identyczny jak nagłówek, który zrobiliśmy wyżej, więc tą tabelę, którą zrobiliśmy, można zaznaczyć, najprościej klikając w lewy górny róg tej tabeli, skopiować, czyli kontrol C albo prawym kopiuj i wkleimy ją na tej sekcji trzeciej na stronie nieparzystej.
Od razu możemy ustawić, żeby tutaj nagłówek od góry też był odsunięty o zero przecinek siedem centymetra, więc w narzędziach nagłówków i stopek w projektowaniu nagłówek od góry zero przecinek siedem i zmienimy tylko wyrównanie, czyli w narzędziach tabel do środka tytuł, obrazek do strony prawej. Widać, że ten nagłówek zrobił się tylko na stronie nieparzystej i na kolejnych stronach nieparzystych oczywiście jest identyczny. Strony, nie, strony parzyste zostały bez zmian. Na stronach parzystych ten nagłówek będzie wyglądał tak samo, tylko że obraz będzie po lewej stronie, a tekst będzie po prawej stronie. Dlatego że tworząc na stronach parzystych obrazek po lewej stronie, na wydruku to będzie zawsze na zewnątrz. Ponieważ, znów przypominam, zakładamy, że przygotowujemy dokument do druku dwustronnego. Chcemy, żeby po wydrukowaniu nasz dokument otwierał się jak książka, czyli właśnie obraz ma być na zewnątrz, strona też ma być na zewnątrz. Dlatego też możemy tutaj znów skopiować tą tabelę, czyli prawym kopiuj albo kontrol C i tu ją wkleimy. kontrol V, ona się wkleja, tylko że zmienimy miejsce, czyli obrazek można przenieść na stronę lewą, a tytuł na stronę prawą. Najlepiej złapać, przytrzymać i przenieść. Obrazek wyrównamy do strony lewej, zatem w narzędziach tabel w układzie wyrównanie do lewej, a tytuł wyrównamy do środka. Na kolejnych stronach parzystych ten nagłówek również powstał. Wyżej widzimy, że oczywiście tego nagłówka nie ma, czyli na razie jest wszystko prawidłowo. W podobny sposób zrobimy stopkę dokumentu, czyli ustawmy się w stopce. Stopka dokumentu chcemy, żeby wyglądała w taki sposób, że na zewnątrz ma być numer strony, a wewnątrz dokumentu ma być autor dokumentu. I wszystko ma być rozdzielone linią, dlatego też również wstawimy tabelę dwa na jeden. Zatem wejdźmy we wstawianie, tabela dwa na jeden. Po lewej stronie, czyli wewnątrz strony na wydruku, wstawimy autora, tylko tu znów ten autor nie będzie wstawiany od tak z klawiatury, tylko chcemy, żeby był też pobierany z właściwości dokumentu. Zatem wpiszę autor, dwukropek i tu nie wpiszę tego imienia, nazwiska, tylko wejdę znów w narzędzia nagłówków i stopek, w projektowanie, szybkie części, właściwości dokumentu, autor. Ten autor się automatycznie wstawia, ponieważ jest zapisany w właściwościach dokumentu. Ja go specjalnie usunę, żeby zobaczyć później, że jak wstawimy tego autora na stronie tytułowej, będzie autor dokumentu, on tutaj też się pojawi. Zmienię tylko formatowanie, w narzędziach głównych lekko pochylę.
Zaś po prawej stronie chcemy, żeby był numer strony. Numer strony możemy wstawić z narzędzi nagłówków i stopek. Projektowanie, po lewej stronie jest numer strony. Chcemy go dokładnie w tym miejscu, więc oczywiście korzystamy z bieżącego położenia. Kilka tych numerów stron tutaj jest, więc wybiorę sobie na przykład strona jeden. To się wstawia, lekko też to zedytuję. W narzędziach głównych zmienimy czcionkę na domyślną, na przykład Calibri. Czcionkę ustawimy na jedenaście. Pochylimy i wyrównamy ten tekst do prawej strony, korzystając z narzędzi tabel we wstążce układ, wyrównanie do prawej. I na koniec można zaznaczyć tą tabelę. W narzędziach tabel w układzie wysokość lekko zwiększymy, tak żeby trochę się ta krawędź oddaliła od samego tekstu. Tu jeszcze wyrównanie musimy zmienić, o właśnie. I musimy usunąć obramowanie. Zatem zaznaczamy całą tabelę. W narzędziach tabel, w projektowaniu obramowania. Najpierw wyłączymy, czyli brak krawędzi, potem jeszcze raz obramowania, krawędź górna. Obok w sekcji trzeciej na stronie parzystej tabela będzie identyczna, więc możemy ją skopiować, tylko będzie zamiana miejscami, autor ze stroną. Więc zaznaczyć sobie tabelę, najłatwiej w lewym górnym rogu kliknąć kontrol C, ustawić się obok, kontrol V, niech to się wklei. I tylko zaznaczymy sobie autora, przeniesiemy i tę stronę również możemy zaznaczyć, złapać, przenieść. Możemy od razu lekko tą stopkę obniżyć, czyli jak jesteśmy w stopce, w narzędziach nagłówków i stopek w projektowaniu, stopka od dołu zmniejszymy na przykład na zero przecinek siedem centymetra. Widać, że ta stopka oczywiście powtórzyła się na każdej stronie. Wyżej możemy jeszcze sprawdzić, czy na pewno się ona nie zrobiła. Widać, że jej nie ma, ponieważ wszystko mieliśmy od początku dobrze poustawione. Najpierw dokument podzielony na sekcje, a potem w obrębie każdej sekcji ustawione odpowiednie opcje. Inne na pierwszej stronie, inne na stronach parzystych i nieparzystych. Wtedy, jak mamy to wszystko dobrze poustawiane, nagłówki i stopki można tworzyć no, w sposób dużo łatwiejszy i przyjemniejszy. Widać, że wszystko powstało no tak, jak chcieliśmy. Na koniec oczywiście możemy wyjść z nagłówka i stopki, czyli można zamknąć nagłówek, stopkę. Później zobaczymy, że jak zrobimy sobie stronę tytułową, to ten tytuł dokumentu automatycznie wpadnie, pobrany właśnie z tytułu, który będzie na pierwszej stronie tytułowej. I autor dokumentu również tutaj się pojawi. Będzie on pobierany z, z tekstu, który będzie wpisany na stronie właśnie tytułowej. Na razie mamy przygotowane w taki sposób nagłówki i stopki.